Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Wykreuj Swoje Życie, który tworzymy razem z Olą. Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, ja jestem Basia, a na naszym kanale poruszamy tematy związane z prawem manifestowania i powoływania do istnienia naszych pragnień. Każde pragnienie, jakie masz, możesz go urzeczywistnić. Możesz powołać go do swojej rzeczywistości i możesz żyć życiem swoich marzeń. A dziś porozmawiamy sobie, właśnie odpowiemy sobie o może tak na takie pytanie, które często zadajecie, czy to nam, czy sobie też bardzo często właśnie zadajecie. Dlaczego mnie to spotkało? Dlaczego właśnie ja zostałem zwolniony z pracy? Dlaczego właśnie mnie opuścił partner? Dlaczego właśnie ja się rozchorowałam? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? I zadajecie mnóstwo sobie takich pytań. Dlaczego mnie to spotkało? A na to jest bardzo prosta odpowiedź. Jest, kochani, jedno z takich praw duchowych, które jest, było i będzie i które tak naprawdę rządzi tym naszym światem. Jest to prawo przyczyny i skutku, które mówi o tym, że każdy skutek ma swoją przyczynę. Czyli dlaczego to jest w ogóle takie ważne? Ponieważ, wiecie, jeśli zadajecie sobie pytanie, dlaczego cię co, coś spotkało, to wtedy stajesz się ofiarą okoliczności zewnętrznych, tak? Czyli nie jesteś świadomy tego, że to ty jesteś odpowiedzialny za wszystko, co cię w życiu spotkało i oddajesz moc poza siebie, tak? Oddajesz tą moc okolicznościom zewnętrznym. Odbierasz sobie tak naprawdę tą moc stwarzania, którą masz i zawsze miałeś i zawsze mieć będziesz. Tylko do tej pory wykorzystywałeś ją w niewłaściwy sposób i stwarzałeś sobie rzeczywistość, która cię nie zadawala, która cię nie satysfakcjonuje, której tak naprawdę nie chcesz, tak? Dlatego dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie o tym prawie przyczynie, przyczyny i skutku, bo kochani, musicie zrozumieć, że nie możecie oczekiwać pożądanych rezultatów, jeśli macie negatywne myśli. Jeśli ty chcesz być ze swoim partnerem, a ciągle snujesz w swojej głowie, a że on cię już nie kocha, a może cię zdradza, a może ktoś jest od ciebie atrakcyjniejszy, a może, a może i snujesz tamto sobie swoje czarne scenariusze, jeśli nawet jeszcze jesteś w związku, a już snujesz te historie, których nie chcesz, to ja ci gwarantuję, że ten związek nie przetrwa. Nie ma takiej możliwości. Natomiast jeśli porzucił cię ten partner, czy wasz związek, nie wiem, rozpadł się z no, róż, różnego rodzaju przyczyn, To jeśli ciągle w głowie myślisz o tym, co się wydarzyło i ciągle to rozpamiętujesz i ciągle wracasz do tej przyszłości, to nie możesz oczekiwać, że nagle będziecie razem. Prawo przyczyny i skutku, tak? Każdy skutek ma swoją przyczynę. Pozytywne myśli, kochani, tworzą pozytywne rezultaty. Więc musicie zacząć myśleć o tym, czego chcecie. Nie możecie oczekiwać, że coś się zmieni, jeśli ciągle będziecie grzebać i siedzieć w tym negatywizmie i rozpamiętywać i zastanawiać się, dlaczego mnie to spotkało. Dlatego nie zastanawiaj się, dlaczego ciebie to spotkało. Ty uświadom sobie i weź odpowiedzialność właśnie za to, co cię spotkało, na siebie, czyli uświadom sobie, że ty spowodowałeś taki skutek poprzez swoje myśli. To była przyczyna. Przyczyną tego skutku, który teraz się wydarzył, są twoje myśli, są twoje słowa, są twoje nastroje. Wszystko to, co ty, na czym ty się skupiałeś, spowodowało taki, a nie inny skutek, kochani. Dlatego, kochani, to jest takie bardzo ważne, żeby sobie uświadomić, że wy nie możecie być ofiarami tego życia. Wy musicie być stwórcami, musicie być bogami swojej rzeczywistości. Jak już Neville powiedział, każdy z was jest Bogiem, wasza wyobraźnia jest Bogiem. A wy wiecie, że to, co myślicie, to automatycznie sobie wyobrażacie. To jest wszystko połączone, jest myśl, słowo, wyobrażanie. I nieważne, czy ty wizualizujesz, czy nie wizualizujesz, jeśli się na tym skupiasz, jeśli o tym myślisz, jeśli o tym rozmawiasz, to i tak to wyobraźnia stwarza. Więc tworzysz sobie rzeczywistość, której nie chcesz. Jesteś z partnerem i myślisz właśnie tak, jak już wcześniej powiedziałam, o tych wszystkich sytuacjach, które mogą się wydarzyć, a najczęściej o tych negatywnych. Dlatego dostajesz taki skutek. A gdyby tak zamienić to wasze negatywne myślenie na pozytywne, zmienić tą przyczynę, żeby wywołać inny skutek, czyli zacząć stosować tą swoją wyobraźnię, tą swoją moc, którą macie. Dajcie sobie tą moc. Weźcie w swoje ręce to, to właśnie swoje życie. Nie oddawajcie go tym okolicznościom zewnętrznym. Po co? Ty jesteś głównym kreatorem. Ty jesteś główną przyczyną wszystkiego i ty stwarzasz tą swoją rzeczywistość. Zacznijcie skupiać się na tym, czego chcecie, a nie na tym, czego nie chcecie. Takie to jest proste. I oczywiście, kochani, nie chodzi o to, żebyście się obwiniali za to, co się wydarzyło, bo to, co się wydarzyło, to już nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby mieć tą świadomość tego, że jeśli ja będę miał ciągle te same negatywne myśli, to nie ma takiej opcji, żeby pojawiło się coś pozytywnego w Twoim życiu. Nie ma takiej opcji. Jeśli Ty nie masz pieniędzy i ciągle myślisz w kategoriach tego biedaka, tej biedy, tego, że nie masz, tego braku, no to nie oczekuj dostatku. Dlatego właśnie mówię, że ludzie biedni żyją w biedzie, bo ciągle skupiają się na biedzie, tak? Ciągle tkwią w tej energii biedy i nie wyrwiesz się z tego, dopóki nie zmienisz myślenia. Znowu prawo przyczyny i skutku. Co zasiejesz, to zbierzesz, tak? Więc siejcie tylko to, co chcecie dostać. Zacznijcie afirmować bogactwo, sukces, dostatek. Zacznijcie manifestować to swoje życie takie, jakie chcecie mieć. My to już ciągle powtarzamy, kochani, że nie ma po prostu nic w świecie zewnętrznym, co by nie miało początku w waszym świecie wewnętrznym. Nasz świat zewnętrzny jest tylko i wyłącznie odbiciem naszego wnętrza. I to jest właśnie, ty jesteś przyczyną, która wywołuje określony skutek. Dlatego, kochani, bardzo ważne jest to, żeby myśleć, o czym myślisz, nad czym się zastanawiasz, na co zwracasz uwagę, o czym rozmawiasz z innymi ludźmi. To jest naprawdę niesamowite, jak zmienia się wasze życie, kiedy weźmiecie kontrolę nad tym życiem, kiedy opanujecie ten umysł, kiedy wy zaczniecie wykorzystywać własną moc, to wasze życie ulegnie niesamowitej zmianie. Jak zrobić, jak to zrobić, tak? No bardzo prosto. Zacznij myśleć o tym, czego chcesz. Dlatego, kochani, żeby cieszyć się właściwym, odpowiednim skutkiem, musicie ustalić właściwą przyczynę, czyli zacznijcie od ustalenia celu i trwajcie w tym celu, snujcie tylko myśli, które będą Was wspierać, budować, które pomogą Wam osiągnąć właśnie ten skutek. Ustalcie właściwą przyczynę. Ta, tą przyczyną będą Wasze pozytywne myśli, Wasze pozytywne słowa, Wasze pozytywne wyobrażenia, te wizualizacje. Snujcie właściwe wizje, żeby dostać odpowiedni skutek. Prawo przyczyny i skutku. Bardzo proste. To jest naprawdę jedno z praw, z praw duchowych, które działa zawsze i dla każdego. Ja Wam życzę samych sukcesów, dlatego myślcie, o czym myślicie, zważajcie na myśli, zważajcie na słowa, budujcie Waszą rzeczywistość taką, jakiej chcecie doświadczyć. Do zobaczenia.